Nie?
Siema.
No to witamy serdecznie w 25. kolejce, już w sumie po.
Podsumowanie 25. kolejki Polskiej Ligi Koszykarskiej.
O, dokładnie.
Koszykowej.
I tym razem nie zaczynamy od wyników, mój drogi panie. Zaczniemy od pleców. Więc zaczniemy od fun faktu. Uwaga, uwaga, albowiem Polska Liga Koszykówki, tak ładnie masz podpięty mikrofon, jest super, rozpoczęła współpracę z międzynarodową firmą Ernst Young, czytaj A aktualnie, i będą przez 6 lat dokładnie, od 2025 roku do 2031 roku, będą badali, będą chcieli utworzyć strategię rozwoju naszej Polskiej Ligi Koszykowej.
Teraz już tak. Będą chcieli, czy będą tworzyć?
No, będą tworzyć i będą próbować zrobić tak, żeby po prostu faktycznie Polska Liga miała większe przełożenie na finanse, żeby zarabiała więcej pieniędzy i żeby faktycznie ten polski basket był już, uwaga, uwaga, bo taki jest nawet plan, uczynienie koszykówki drugim sportem zespołowym w Polsce. To jest ich target.
Po siatkówce.
<laughs> No. Chcą podnieść poziom sportowy i organizacyjny klubów PLK, co jest bardzo fajne. To też pokazuje na przykład, jak bardzo nowy GM w całej polskiej futbolidze, akurat tu przypomnę do futbolu amerykańskiego, zrobił renowację troszeczkę, bo teraz na przykład mimo to, że jest format jednej ligi, tak teraz możemy wszystko ładnie obejrzeć na YouTubie, co ja też zachęcam, żeby na przykład Polska Liga zaczęła robić, żeby ludzie z tego mogli robić highlighty, żeby z tego powstawało więcej wiralowych rolek, żeby ludzie mieli do tego prostszy dostęp.
Mhm. Oczywiście, bo to jest promocja, dodatkowa promocja.
Darmowa promocja przez x ludzi, którzy będą robić to dla siebie i for fun.
My wiemy i bardzo dziękujemy, że mecze są dostępne w większości i naprawdę w wielu przypadkach w telewizji publicznej po prostu, ponieważ nie musimy mieć wykupionych jakichś nie wiadomo Bóg wie jakich kanałów, takich jak Canal Plus, tak, pakietów Canal Plus, bądź nie wiem, pakietów Viaplay, tak.
Tak. Tak.
Jest to dostępne w większości wszystko na albo TVP, albo na Polsacie, ty chyba na TVP.
I ewentualnie Emocje TV, które też jeżeli...
I Emocje, tak, i Emocje TV na Polsat Sporcie, tak jest.
Tak.
I Emocje TV, więc nie jest do tego jakiś dostęp trudny, nieosiągalny bądź drogi. Natomiast tak, wrzucanie tego zwyczajnie w świecie na YouTube, abyśmy my mogli nawet przekombinować jakąś rolkę z highlightami.
Mhm. Dokładnie.
Sorry, ale przy tym poziomie, na jakim jesteście, jako liga, jako organizacja PLK, dosyć jeszcze to odbiega od standardów NBA.
Mhm. No kuleje, no wiesz, jakby kuleje.
<laughs> Dokładnie. I nawet gdybyśmy my coś takiego wypuścili, my to robimy za darmo.
Tak.
<laughs>
Jakby wiadomo, że NBA już też oni to tam chłopaki tam to robią za darmo, ale Dostęp do wodów w głównej mierze się jakby bierze z tego, że musisz wykupić cały ten pakiet. Rozumiem, na tym też zarabiacie, ale w tym momencie chodzi nam głównie o promowanie tego, o promowanie naszej ligi, jakby patrzmy w przyszłość pod tym kątem. To będzie coś, co będzie nas prowadziło tak naprawdę przez następne lata, co pozwoli nam po prostu zbudować markę na nowo, tak bym to nazwał. Po prostu, na nowo i na lepsze. No ale cóż, zobaczymy, jakie będą tego po prostu koloryty, jak to się wszystko ładnie wyniuska, jak to będzie wyglądało i jak klasycznie to powiem, wyjdzie w praniu. Drugą rzecz, którą Ci mogę powiedzieć, taką małą, bo przejdziemy, bo tak jak mówię, od tyłu, to że w Śląsku się zadziały magiczne znowu roszady. Albowiem wymienili trenera i aktualnie Aris Lykojanis wchodzi sobie, czyli mamy podrabianego Janisa Antetokounmpo, który wchodzi ze sztabu trenerskiego.
O!
Z tego, co pisali na portalu PLK, wywnioskowałem też po prostu prostą informację, że był wcześniej trenerem Solny Vikings, był Kolosos Rodos, PAOK Saloniki i nawet był asystentem w Panathinaikosie Ateny. Więc background, jakby nie patrząc, jest i od razu go przedłużyli. Ma być, umowa może zostać przedłużona o kolejne rozgrywki, zobaczymy, jak to się potoczy. Miejmy nadzieję, że ta współpraca będzie owocna, tak jak początek współpracy, jeżeli chodzi o Dąbrowę Górniczą. To akurat, bo akurat dzisiaj mamy 14 kwietnia, więc tego meczu jeszcze nie ujęliśmy, ale specjalnie dla Was już go sprawdzam. Także aktualnie Śląsk Wrocław nawet pokonał Spójnię Stargard, wygrywając 72-61 na swoim parkiecie. I aktualnie no, Spójnia, ale nie oszukujmy się, wygląda bardzo, ale to bardzo, bardzo słabo.
61 punktów rzucone.
Bardzo słabo. I z tego, co wiem, no to jeden z punktów ich dzieli od strefy spadkowej, więc prawdopodobnie tam się będą bili w głowę o to, kto po prostu będzie wychodził z miejsca 16 do Ligi pierwszej. To będzie ich pojedynek mistrzów Shaolin w tym przypadku. No a Śląsk dzięki temu zwycięstwu ląduje na miejscu 8 aktualnie. Mimo wszystko. Dobrze. Przejdźmy wtedy już do pewniejszych wyników i wróćmy tylko jeszcze troszeczkę na arenę europejską, albowiem ostatni puchar się zadział, gdzie jeszcze nasza drużyna polska była i występowała, o którym nie wspomnieliśmy ostatnio, a były to Dziki Warszawa, które przegrały z Newcastle w półfinale i wylądowały w meczu o trzecie miejsce. Niestety Newcastle Eagles odniosły zwycięstwo, natomiast Dziki są na trzecim miejscu finalnie, bo uwaga, uwaga, udało im się pokonać Inter Bratysławę 80-78. Więc w tym momencie Dziki zejdzie im trochę presji z głowy i będą mogli się skupić na oficjalnie teraz końcówce sezonu zasadniczego.
I jeszcze jest szansa na play-offy. Nie jest ona duża, mało czasu zostało, ale jeszcze jest.
Tak.
Licząc na potknięcia innych drużyn, Jest to do zrobienia.
Jest to jak najbardziej do zrobienia. Oni też pokazywali, że tą formę są w stanie trzymać. Ale nie oszukujmy się, ta tabela będzie krucha, no bo tam jest Górnik w końcówce teraz, jeżeli chodzi o samą fazę playoff.
Jest Śląsk, jest jeszcze Polski Cukier Toruń.
Tak. Toruń, który też no, bardzo mocno ciśnie. Bardzo mocno ciśnie. Ale dobrze. Tak już.
No właśnie pociągnął <laughs> Zamek Książ Wałbrzych w tej kolejce.
Tak, niestety Wałbrzych poleciał troszeczkę znowu na łeb na szyję. Też przejdę do tego wyniku, albowiem Polski Cukier Toruń wygrał 102-85. Więc kolejne bardzo mocne zwycięstwo. Tutaj Divine Myers i Michael Ertel po 21 punktów sobie powrzucali. Czyli znów duety importów, które są podpisane w drużynie z Torunia, dały bardzo mocny effort. No i to procentuje. Tak jak mówiliśmy ostatnio, to gra graczy z Torunia naprawdę, tak jak początek sezonu był dramatyczny dla kibiców z Torunia, tak teraz mogą zacierać rączki, no bo po prostu coraz bardziej się pną do góry i faza playoff już jest coraz bardziej bliska tak naprawdę. Jest bardzo duża szansa na to.
Jest w zasięgu ręki.
Tak.
Jest w zasięgu ręki. Faktycznie to się wydarzyło.
Mhm.
Z samego dna tabeli tak naprawdę wyciągnęli tą drugą część sezonu.
No.
Wyciągają. No.
No, już to szarpią po prostu, szarpią. To jest coś, co chciała zrobić Spójnia, ale im nie pykło po prostu. Bo no, wyszło jak wyszło. No nie oszukujmy się. Słaby sezon, miejmy nadzieję, że może nie spadną, ale jeżeli faktycznie spadną, no to ewidentnie taki miał być ich los. O drużynie, która mogła spaść i walczy też o strefę spadkową, ale dzielnie się z nich wybiera, jest Orlen Zastal Zielona Góra, mój drogi. I oni swój mecz ze Startem Lublin wygrali.
Mhm.
I to w nie lada ładnym stylu, albowiem wygrali 101-92.
To jest przepotężny upset.
Przepotężny upset, bo tam, uwaga, uwaga, Walejko Brkić wrzucił 28 punktów, dorzucił tylko dwie zbiory i dwie asysty. Widziałem też, że wrócił Artur Łabinowicz, bo tam jeżeli ktoś jest fanem wsadów, to jest to nasz człowiek, który wygrał konkurs wsadów PLK w tym roku. I naprawdę parę ładnych paczek tam wpadło, w sensie takim, że poleciał putback dunk, czyli coś, co może bardzo cieszyć oko.
Mhm.
I do tego jeszcze mieliśmy alley-oopa, który poleciał właśnie od Brkicia.
No.
Bo
Czyli dwie rzeczy, dwie akcje, które bardzo cieszą oko zawsze.
tak, no coś, co rzadko kiedy się zdarza, a bardzo cieszy oczko. Także jeżeli faktycznie to ma tak dalej wyglądać, no to miejmy nadzieję, że coś tu się znowu namąci. Coś tam jeszcze może Zastal naszpąci do końca tego sezonu. Jak już jesteśmy już o tych meczach, gdzie niestety, ale ten spodek tabeli jednak troszeczkę gryzie, to mamy tutaj GTK Gliwice, no niestety. Ale no na wyjeździe znów Anwil pojechał sobie na wyjazd i znów wygrał.
No właśnie, to jest ten Anwil na wyjazdach w tym roku. 12-1 bilans na wyjazdach.
90-74 wygrali. Znów zespołowo po prostu rozklepali Gliwice. Co trzeba przyznać?
Znowu import z Gliwic dowiózł kolejne 23 punkty, 5 zbiórek i 3 asysty. Za to trzeba chłopa wyróżnić, no bo faktycznie jeżeli chodzi o to, no to robi robotę kuriozalną po tym swoim transferze. Przynajmniej stara się dokładać to, co może, po prostu wszystko i wyrzuca to na całą szalę po prostu, tak naprawdę. Co, lecimy dalej? Lecimy dalej. Czyż nie?
No tak, powiedz, co tam masz.
Tasomix Rosiek Stal Ostrów Wielkopolski wysoko pokonała na własnej hali AW Arkę Gdynia w 105-83. To rozpisało państwo PLK. Ja się z tym zgadzam, rozjechali po prostu.
Rozjechali, ważne zwycięstwo dla Ostrowa Wielkopolskiego, bolesna przegrana dla Arki Gdynia, ponieważ było to spotkanie, które ważyło na miejscach w tabeli obu tych drużyn, tak?
Tak.
Tasomix dzięki temu jest 11, mają 35 punktów, Arka jest 13 z 34 punktami. Arka dalej, no pokazuje, że obrona w tej drużynie jest piętą achillesową w tym sezonie.
No.
Znowu dali sobie wrzucić powyżej 100 punktów i co prawda Tauron GTK Gliwice przegonił ich pod względem bilansu ujemnego, ponieważ Tauron ma minus 163 punkty, Arka ma minus 147, no ale dalej są w dolnej części tabeli i jeżeli chodzi o punkty zdobyte przez zwycięstwa i jeżeli chodzi o bilans punktowy, punkty zdobyte, a stracone w meczach.
Tak, niestety. No niestety. Mhm. No. Ciężko się to ogląda.
Jest ciężko.
Ciężko się to ogląda.
Ofensywa nie jest zła w tej drużynie, tylko że ofensywa tak jak jest dobra, tak i tak nie może zastąpić tragicznej obrony.
No nie.
No nie.
Wróćmy z powrotem do stolicy, bo tam zadziały się mecze. I żeby było ciekawie, zadziały się mecze aż dwa.
Mhm.
Albowiem grali właśnie Dziki Warszawa, pokonały pewnie Dąbrowę Górniczą.
Czyli dziki zrobiły to, co zrobić miały.
Tak, bo wygrały 86-73, czyli pewne. Z tego co widziałem, pewne zwycięstwo, na spokojnie, ugrali sobie ten mecz bez większego ciśnienia, przeprowadzili go po swoim rytmem. Dla nich dobrze, bo to faktycznie wychodzi, że są w stanie jeszcze coś tam powalczyć. Miejmy nadzieję, że jakby to ująć, hala koło będzie szczęśliwa, jeżeli będą mieli szansę na takie play-offy owe. No i co mogę powiedzieć, to był ładny występ był, ale jeżeli Komitiera, który wrzucił 24 punkty i dorzucił 6 zbiórek, także Dziki się cieszą. Dziki się cieszą, ale nie cieszy się za to Legia Warszawa. Bo Legia Warszawa niestety, ale drużyna z Sopotu jakby odwróciła szalę. Bo pamiętasz poprzedni mecz Legii?
A oczywiście, że tak. To jest <laughs> Dobitna odpowiedź za mecz świąteczny, który wydarzył się w Sopocie, gdzie tam Legia rozjechała Trefl no przepotężnie, tak?
No. Tak.
No bez mydła.
Tam był chyba
Tam jakoś tak, no to teraz masz, wiesz, w drugą stronę, 29 punktów, blowout, Trefl ewidentnie podrażniony tamtym meczem, no tym razem dowiózł, tak?
130 punktów, 105. Tak, no. Mhm.
Dowiózł na wyjeździe 99-70.
Tak. Także powiem szczerze, jedno co muszę pochwalić, to że ostatnimi czasy Aaron Best naprawdę figuruje bardzo dobrą formą.
Bardzo dobrą formą, tak jest.
Mimo to, że te mecze nie wychodzą na plus Trefla, to muszę przyznać, że Aaron Best aktualnie wygląda jako najlepszy zawodnik Trefla.
Znowu został ogłoszony MVP tego meczu. To nie jest, to jest już któryś raz w ostatnim czasie.
Mhm.
I co chciałem zaznaczyć, Nick Johnson wrócił i zdobył double-double.
Mhm. Widać, że
Nick Johnson już wrócił, chyba 3 mecze rozegrał nawet. Także odbudowuje swoją formę sprzed kontuzji, bo Nick Johnson miał całkiem niezłe występy, zanim faktycznie trafił na listę kontuzjowanych.
także mhm. Tam opiewał też prawie triple-double tam było, tam już opiewało coraz większe rzeczy, także naprawdę ciekawie. Miejmy nadzieję, że to się troszeczkę rozwinie dla Sopocian pod tym kątem. Natomiast na brak emocji nie mogli narzekać ludzie, którzy pojechali sobie na mecz Kinga Szczecin i Czarnych Słupsk znowu.
Hala Gryfia.
Hala Gryfia, 74-73, mój drogi.
Tym razem niestety nie zakończona w Słupsku szczęśliwym okrzykiem, tylko raczej rozczarowaniem.
Niestety nie. Uwaga, uwaga. Nie dość, że był bazar z połowy, ale to na korzyść Słupszczan.
No. Mhm.
To do tego jeszcze dochodzi ci basket, który po prostu rozwalił marzenia Słupszczan. To jest Isaiah White chyba, który rzucił tylko 16 punktów, co prawda teraz, ale i tak dowieźli zwycięstwo, no bo bardzo bliziutkie, to jest to, co mówimy cały czas. Czarni jak przegrywają, to z minimalnym różnicą bilansu.
Tak.
Naprawdę te mecze są bliziutkie.
A jak wygrywają, to wygrywają blowoutami.
Tak, no i znów magiczny gagatek Alex Stein za 19 punktów i jeszcze dorzuca 5 asyst. I ja w tym tygodniu nie robiłem żadnego MVP tygodnia, bo był tak, znaczy można Walejko Brkicia, który faktycznie przeprowadził Zastal przez Start Lublin, można Arona Besta przez ostatnie występy, ale stwierdziłem, że i tak już został wytypowany MVP marca, więc o nim wspomnę, no bo to o tym warto powiedzieć, bo to jest Alex Stein znów z Czarnych Słupsk poprzez swoją passę wygranych, który jakby też był i głównym prowodyrem tej całej passy tak naprawdę, zasłużył na ten tytuł, bo uwaga, uwaga, średnio zaliczał 19,5 punktu, 5 zbiórek i 3,5 asysty na mecz i przekładało się to na 20 ewalu mniej więcej.
Nie da się, nie?
Także solidny, bardzo solidny.
I ja chcę tylko jeszcze dokończyć moją myśl odnośnie meczu Czarnych Słupsk i Kinga Szczecin.
Mhm.
Gigantycznie ważne zwycięstwo Kinga Szczecin, które umacnia ich w górnej pozycji tabeli, ponieważ sytuacja dla nich nie byłaby tak klarowna jak teraz, gdyby tego zwycięstwa nie było.
Mhm.
Dla Czarnych Słupsk znowu, mimo wszystko, szacunek.
Mhm.
Przegrana jednym punktem boli bardzo. Natomiast w dalszym ciągu napawa optymizmem na nadchodzące kolejki, z tego względu, że to nie, to jest to, co powiedziałeś. Oni przegrywają bardzo niewielką ilością punktów.
Mhm.
Potrafią napsuć krwi, w tym momencie napsuli krwi Kingowi Szczecin, ponieważ to nie był łatwy mecz dla Kinga i to nie była przejażdżka po swoje, to była ciężka walka, pot i łzy na tym parkiecie.
Mhm.
Trudny teren bardzo okazuje się w tym sezonie Hala Gryfia, jak i ogólnie cała drużyna Czarnych Słupsk już od połowy sezonu
No. Przewozi po prostu swoich rywali na ciężką batalię po prostu, jak już ludzie wiedzą, że tam jadą.
przewozi. Nie mogę się doczekać playoffów i obecności Czarnych Słupsk właśnie w nich, ponieważ <laughs> myślę, że to nie będzie nawet upset, jeżeli oni przejdą przez pierwszą rundę.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to będzie najtrudniejszy rywal pomiędzy, powiedzmy, oprócz Anwilu i Trefla w tej pierwszej rundzie, jaki może po prostu zaistnieć.
Mhm.
Nieważne, z którego miejsca oni wejdą, czy oni wejdą z trzeciego, czy wejdą z ósmego, to będzie trzecia <laughs> najtrudniejsza drużyna do pokonania. To będzie ten matchup, na który nikt nie będzie chciał trafić właśnie z tego powodu.
Mhm.
Najciężej jest im wyrwać obecnie zwycięstwo, bo nawet Anwil u siebie, tu zaznaczam u siebie, czy Trefl, czy King Szczecin, zdarzają im się potknięcia.
Mhm.
<laughs> Czarnym się nie zdarzają ostatnio potknięcia.
No nie.
Albo jest blisko, albo jest ich zaznaczona przewaga.
Także naprawdę będzie to ciężki orzech do zgryzienia. Każdy, kto jakby każdy, na kogo wypadnie drużyna ze Słupska,
Powie,
no dosłownie, będzie bardzo mocny skrót myślowy i powiedzą sobie, że będzie głęboki wdech, wydech i mówię, okej, dokładnie.
o cholipka, ale głupio, trudne się wylosowało.
No, trudno się wylosowało, dokładnie. Także z tym aspektem Was zostawiamy na dzisiaj. Zapraszamy Was klasycznie do naszego głównego podcastu, jeżeli jeszcze chcecie sobie posłuchać o kąciku z NBA. I żegnamy się z Wami na dzisiaj z tego magicznego, szybkiego podsumowania. I co?
Do zobaczenia za tydzień.
Widzimy się niedługo. Na razie. Hejka.